Dzień dobry, witamy serdecznie. Mamy do zaprezentowania Państwu dzisiaj przepięknego Forda Kuga. Jest to samochód z grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, zakupiony z Niemiec od pierwszego właściciela. Samochód absolutnie bezwypadkowy w wersji S T-Line, jeden pięć benzyna, EcoBoost sto osiemdziesiąt dwa konie mechaniczne. Przepięknie prezentujący się kolor. Eee, samochód w bardzo ładnej konfiguracji, panoramiczny dach, klimatyzacja, e, automatyczna, reflektory ksenonowe, czujniki cofania, felgi aluminiowe, automatyczna skrzynia biegów, fotele przeszywane skórą, dodatkowo alcantara, nawigacja, fotele podgrzewane, kierownica podgrzewana, mm, przednia szyba podgrzewana. sto dwadzieścia tysięcy kilometrów. Samochód jest dostępny u nas w ofercie w Kaliskach Kościerskich. Także zapraszamy, naprawdę bardzo ładna pozycja na naszym autohandlu.